Cześć, Stolarnia, Krzysztof Szociński. Czasami bywa tak, że pozyskamy kłody drewna, z których z chęcią otrzymalibyśmy tarcicę, ale aby tą tarcicę otrzymać i móc ją dalej przerabiać, musimy te kłody porozcinać. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, zapraszam do oglądania tego odcinka. Najlepszym narzędziem do przetarcia tego typu kłód w warunkach warsztatowych będzie pilarka taśmowa. Natomiast aby pracować na pilarce taśmowej, musimy uzyskać wstępnie jedną prostą płaszczyznę, ponieważ przy przecieraniu materiału mógłby on ulec porwaniu razem z piłą. Materiał by został zabrany, wskutek czego mogłoby dojść do wypadku, zablokowania, uszkodzenia taśmy tnącej. Dlatego w pierwszej kolejności należy wykonać jedną płaszczyznę y, równą. I teraz istnieje kilka metod, jak taką płaszczyznę wypracować. Jedną z metod jest przestruganie na strugarce. Bezpośrednio struganie tak, jak tutaj ta kłoda leży. Jak widzicie, u mnie spokojnie tą kłodę mógłbym strugać, nie jest ona na tyle ciężka ani duża, aby ten materiał wstępnie obrobić. Ale nie chcę puszczać mokrego modrzewiu przez strugarkę, ponieważ ta kora, sęki, które tutaj będą się kryły pod tymi gałęziami ułamanymi lub obciętymi, to wszystko zabrudzi mi całą strugarkę. Dodatkowo maszyna może ulec zniszczeniu, yy, oczywiście noże mogą ulec wyszczerbieniu, jeżeli jakieś większe sęki tutaj się trafią, wiadomo jak to bywa. Dlatego ta metoda, choć pokazywana przez wielu, nie jest dla mnie najlepszą metodą. Można zrobić różnego rodzaju przystawki, mocowanie na wkręty takiej kłody do tych przystawek lub za pomocą ścisków stolarskich. Ja wykonam właśnie tego typu przystawkę w pierwszej kolejności. Wykonam przystawkę, do której będę przykręcał tą kłodę wkrętami, ponieważ uzyskany materiał nie jest szczególnie szlachetny, nie jest to egzotyk. Ten materiał posłuży mi do zbudowania domku dla owadów, także spokojnie mogą być otwory, tym bardziej, że wskutek kurczenia te otwory będą ulegały zabliźnieniu, można by powiedzieć, a poza tym będą wykonywane na początku i końcu kłody, czyli tam, gdzie prawdopodobnie ostatecznie tarcica będzie i tak odcinana, więc śladów żadnych nie będzie.
Materiał na przystawkę mam już praktycznie przygotowany. Muszę jeszcze ponawiercać otwory, sfazować i mogę to skręcać. Jak zapewne już widzieliście, materiał jest odpadowy, dlatego jest brudny lub posiada jakieś ślady po wcześniejszych montażach. Natomiast nie ma to znaczenia, jest to tylko przystawka, która być może już nigdy nie będzie więcej użyta. Poza tym jest to prototyp i nie wiadomo, czy nie będzie wymagał poprawy. Dlatego też nie używam żadnego kleju. Wkręty zawsze będzie można poprawić. Także teraz nic, tylko łyczek kawy i skręcanie. Musiałem przystawkę nieco zmodyfikować. Jak widzieliście, obciąłem jedną z krawędzi z tej dolnej płyty, ponieważ okazała się zbyt szeroka. Musiałem całą przystawkę przesunąć nieco bliżej samej taśmy tnącej, ponieważ średnice kłód, które będę posiadał, nie będą aż tak duże. Natomiast tu jeszcze wywierciłem z ręki, otwory są sfazowane, listę wprowadząca od spodu tu jest nieco wystawiona, nie jest akurat ten fragment idealny, ale to nie ma znaczenia, chodzi o to, że pozwoli mi on wprowadzić całą przystawkę na yy, prowadzenie już zanim wejdzie kłoda do rozcinania. Natomiast teraz nie pozostaje mi nic innego, jak przykręcić kłodę i spróbować zrobić prze- pierwsze przetarcie. Yy, tutaj przy większych kłodach będę musiał stosować dystanse, tak aby wysunąć tą kłodę poza przystawkę, aby móc obciąć nieco z jej obwodu, aby powstała ta pierwsza krawędź, która będzie stanowiła podstawę do dalszych cięć. Czas na małe podsumowanie projektu, a że film idzie na YouTube, także muszę powiedzieć, że wszystko udało się w stu procentach. Jak wiecie, ja zawsze mówię jak jest, a nie ściemniam, nie robię tutaj propagandy sukcesu. Także, jeżeli chodzi o pilarkę, do tego zastosowania moja pilarka spełnia tutaj w stu procentach moje oczekiwania. Naprawdę super się na niej tnie.
Jeżeli chodzi o samo rozcinanie i tą przykładnicę, którą zbudowałem, przykładnica jest za duża, na pewno powinna być mniejsza, jeżeli chodzi o tego rozmiaru kłody, natomiast nawet tego rozmiaru kłody nie są lekkie, tak? Drewno jest mokre i to jest kolejny problem, ponieważ ten urobek zakleja maszynę. Oczywiście pilarka cała jest do czyszczenia. Ja ją czyściłem tuż przed rozpoczęciem nagrań, ponieważ robiłem wiele, wiele prób, aby tą przystawkę zbudować, aby ją opracować. Różne techniki sprawdzałem i już wcześniej miałem ją zabrudzoną. Tutaj mogę zareklamować mojego kolegę Mariusza. Sklep gizmogaraż kropka p l, tam dostałem świetny środek do czyszczenia. Na pewno jeżeli Wam się zabrudzi pilarka, możecie czyścić tym środkiem. Także czeka mnie solidne czyszczenie, czyszczenie całego warsztatu. Jeżeli chodzi o przystawkę, przystawka tutaj to jakby co miało stanowić, że tu będzie trzymany kąt dziewięćdziesiąt stopni, sprawdziło się też idealnie do przykręcania wkrętami od powierzchni tej poprzecznej kłód. Natomiast tuż po zakończeniu, jak wyłączyłem kamerę, nie wiem, chyba dziki los, yy, mój błąd, zrobiłem tego typu wcięcie, które spowodowało, że dalej już tak nie szło prosto, ponieważ straciłem tą idealną powierzchnię. Także cały czas trzeba być czujnym. Wskutek tego, że zrobiłem to zacięcie, później musiałem nieco tą kłodę prostować, próbowałem z drugiej strony ciąć, ponieważ jak zauważyliście, na początku były dwie powierzchnie na tej przystawce, którą zbudowałem pod kątem dziewięćdziesiąt stopni wypracowane, dzięki czemu można było w ogóle wystartować. Ale deski były mniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o cięcie w miejscu, yy, gdzie wszystko prowadziłem prawidłowo, jak widzicie, bardzo fajna deska, jeżeli chodzi o tego rozmiaru kłodę. Oczywiście jest to modrzew, więc tutaj szału nie będzie, ale gdyby ktoś miał egzotyka yy, lub drzewo owocowe, na pewno warto skorzystać z takiej przystawki i mieć fajne deski do jakichś małych projektów, coś czego nie kupimy lub możemy kupić za duże pieniądze. Oczywiście jeżeli chodzi o odpady, kłoda była bardzo zbieżna, także trzeba tutaj Liczyć się z tym, że odpadów też może być dużo. Sam projekt, bardzo ciekawe doświadczenie, natomiast mi zostały jeszcze do rozcięcia dwie kłody, ale Wam chcę już to nagranie puścić. I tak film jest zastępczy, ponieważ buduję coś specjalnego, ale coś, co zajmuje mi bardzo dużo czasu, więcej niż myślałem, tak jak to bywa w życiu. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!